Witam wszystkich w kolejnym odcinku o ciekawostkach związanych ze światem duchów. Dziś na warsztat weźmiemy oznaki nawiedzonego domu, wpływ dewocjonaliów na byty i obiekty, które są potencjalnie nawiedzone, służby, które mają na celu badanie zjawisk paranormalnych i chronienie ludzi przed anomaliami. Zaczynamy! Jak rozpoznać dom, który jest nawiedzony? Cóż, po niektórych domach widać to od razu, jak ten i ten. Samotny dom w górach czy w środku lasu od razu wzbudza w nas niepokój, ale również ciekawość. A człowieka ciągnie do tego, co ciekawe i tajemnicze. Gdy wchodzimy do domu i pierwsze uczucie, które nam towarzyszy, to ciarki na plecach, strach i uczucie obecności kogoś, kogo nie ma, to pierwszy sygnał, że dom może być nawiedzony. Przez na przykład poltergeista, czyli nazwijmy to takiego duszka śmieszka. Teraz wyświetlają Wam się przykłady zachowania się poltergeista.
Yeah, check this out, right? This guy here, watch behind his head.
What?
Keep watching.
What?
Just look at the shelf. It's the weirdest thing.
Oh my god, oh my god, oh my god, what is that?
It's just floating, I don't know, I don't.
Oh my god.
Jest to ingerencja bytu w materię nieożywioną. Sprawdźcie też historię domu, w którym mieszkacie. Może doszło tam do jakiejś zbrodni, może ktoś tam odebrał sobie życie, może doszło tam do jakichś rytuałów, bądź też do nawiązywania kontaktów z duchami. Drugim znakiem na to, że dom może być nawiedzony, są sny. Jeżeli śni wam się coś cienistego, przechodzi przez korytarz od pokoju do pokoju lub słyszycie głosy, to możecie mieć prawie pewność, że wasz dom jest siedliskiem jakiegoś bytu. Gorzej, jeżeli śnią wam się sny o jakichś zbrodniach, ponieważ może być to znak obecności bytów demonicznych. Trzecim i takim podsumowującym znakiem obecności paranormalnej w domu są lustra i zegarki. W średniowieczu uważano, że lustra są portalami do zaświatów. Chodzi o to, że jeżeli podczas na przykład rannego mycia zębów zobaczycie mgłę lub cień, który jakąś chwilę stał w odbiciu lustra za wami, a potem zniknął, może to być związane z nawiedzeniem domu. Co się tyczy zegarków, powszechnie wiadomo, że godzina 3 w nocy jest godziną demonów. Jest to związane, że podobno Chrystus umarł na krzyżu o 15.
I godzina trzecia jest prześmiewczą wersją, gdy umarł Jezus. Lecz dziś zajmiemy się inną godziną, a mianowicie 24. W tym czasie dochodzi do minimalnego zatarcia granicy naszego świata, a świata duchów. Więc jeżeli budzicie się rano i często gęsto zdarza się tak, że zegarek stanął na godzinie 24, to macie kolejny argument na to, że wasz dom jest nawiedzony. Dewocjonalia. Zacznijmy od wytłumaczenia tego słowa. A więc dewocjonalia to przedmioty, które często bywają poświęcone i są związane z daną religią, na przykład z chrześcijaństwem. Jakie mają wpływ na byty i obiekty opętane lub nawiedzone? Poświęcony krzyż postawiony obok na przykład nawiedzonej lalki może spowodować poruszanie się owej lalki, oczywiście bez ingerencji człowieka, lub zaniki elektryczności. Dzieje się tak, ponieważ byt, który opętał lub nawiedził dany obiekt, czuje się nieswojo w obecności rzeczy związanych z Chrystusem. Ostatnie, czym się dziś zajmiemy, to czy istnieją jakiekolwiek służby związane z badaniem zjawisk paranormalnych i wykrywaniem anomalii. Otóż i tak, i nie. Oficjalnie nie ma żadnego departamentu, ministerstwa, które zajmuje się badaniem zjawisk paranormalnych. Lecz istnieją dokumenty, które potwierdzają to, że owe departamenty faktycznie istniały. Na przykład CIA, czyli Central Intelligence Agency, ma podobno wydział do prowadzenia śledztw związanych z tematyką zjawisk paranormalnych. Lecz cofnijmy się do 1935 roku, gdy w nazistowskich Niemczech powstała organizacja Ahnenerbe, czyli Towarzystwo Badawcze nad Pradziejami Spuścizny Duchowej. Była to nazistowska organizacja założona przez Heinricha Himmlera i miała na celu badanie wszystkiego, co związane było z duchami, demonami, Celtami, prawdziwością legend germańskich i arturiańskich oraz odkrywaniem mitycznych miejsc, takich jak Shangri-La, Eldorado, Libertalia i wiele, wiele innych. Organizacja została rozwiązana w 1945 roku. Chyba że nie, bo istnieje teoria, że ten twór przetrwał do dziś i jest wydziałem niemieckiego wojska, czyli Bundeswehry. Na przestrzeni lat można było usłyszeć o projektach japońskiego i amerykańskiego wojska dotyczącego chronienia ludzi przed demonami. A co z naszymi rodzinnymi organizacjami? Czy istnieją jakieś polskie? Faktycznie w 1927 roku utajniono istnienie jakiejś jednostki położonej niedaleko Krakowa, która miała zajmować się badaniami zjawisk paranormalnych oraz magią. Jednak nie ma co do tego stuprocentowej pewności, że owa jednostka działała naprawdę. Jednakże w 2007 roku na łożu śmierci pewien polski były żołnierz wyznał, że jednostka istniała naprawdę i badali tam wszystkie zarejestrowane anomalie i zjawiska paranormalne.